My sam tukej i cołki kosmos.
Szło ci już ku fajrantowi tego dugigo latośnego szlustydnia za piōntku, abo jak to klugszajsry gŏdajōm, weekendu. Niy poradziōłech nynać, zwyrtołech sie ze jednyj zajty na drugõ, aże mie moja starŏ spierōniła i rŏz ôrŏz ôzewrziłech ślypia, a sam bez ôkno kukŏ ci na mie miesiōnczek w połni. No i po spaniu, tak prŏwdōm toch nigdy niy poradziōł nynać, kej tyn miesiōnczek pokazowoł ta cołkŏ swoja szykownistŏ, strzybnŏ fresa, ale niy ma jakiś tam lunatiker, niy, żŏdyn szlafwandlerz. No i tak blank ô szaroku, no możne kole połednia, poszołech, jak to mōm we zwyku, do Pejtra na laga piwa. Chocia, wiycie, tak prŏwdōm, toch srogigo smacyska po tyj iptowacy niy mioł. No ale wlŏzech, a sam przi szynkwasie zicnōł sie Harry, nasz dzielnicowy policajt, i Lesiu. Lesiu to ci je persōna. Bezmać już 10 lŏt ino ze putanōma, roztōmajtymi szlōndrami sztyjc i jednym ciyngiym jeździ swojim autokiym, jeźli jeszcze coś z nimi poradzi, żŏdyn niy miarkuje, ale zawdy, kej ino wlazuje na sznapsa i laga bieru, ku jejigo starōmu, kej mu dozwolŏ, ôsprawiŏ, ôsprawiŏ, gŏwyndzi, fanzoli i bojcy. Jŏ tam ôsobliwie niy mōm go rŏd suchać, bo to sōm same pierdoły, ale wlŏz i już ze daleka słysza. Wiysz, Harry, to na isto je mocka interesantne. Bebloł już decko tyn chycōny Lesiu. Jŏ tak miarkuja, wiysz, jŏ sie to porada wystawić i na zicher blank do ôstatka forsztelować, iże wiysz, Harry, tyn nasz cołki kosmos, tyn cołki wszechświat, to sie sztyjc i jednym ciyngiym, no, furt sie ôzszyrzŏ. No i co? Spytoł sie letko uchichrany Harry. No, co jŏ ci tam byda gŏdoł? Chcesz usłyszeć? Ja? Ja? Jŏ ci rzykna. Chcesz usłyszeć? Chcesz? Ja? Jŏ ci rzykna. Możno i tyn wszechświat sie ôzszyrzŏ, ale mie sie zdŏ, co tak nojbardzij ôzszyrzŏ sie basisko twojigo synka. Ôn już na isto wŏży chyba ze 3 centnory, prŏwda? Spytoł sie ôpaternie Harry. Niy wierzysz mi? Niy? Niy? Jŏ ci rzykna. Genau ci, chcesz? Rzykna ci. Jŏ ci rzykna, co tyn wszechświat na isto sie stopierōńsko ôzszyrzŏ. Niy doł pokōj, jak to naprany Lesiu. Ôbsztalujymy jeszcze laga, ino laga bieru, posedzimy, jŏ ci genau, wiysz, jak ci tyn wszechświat sie ôzszyrzŏ. Dobra, dobra, pani Iwko, jeszcze jedna raja, jŏ stawiōm na mōj rechnōng, ôbsztalowoł raja Harry. No bo miarkujesz, Harry, jak wciepniesz do wody kiźlik, to po tyj wodzie, wiysz, to po tym pewnikiym miarkujesz, to po tyj wodzie rozłajżōm sie take kōłecka, kōłecka i tak te kōłecka gryfnie rozłajżōm tak naôbkoło, miarkujesz, ja? Przeca co ci to gŏdōm, ja? Rozłajżōm sie tak naôbkoło te kōłecka. No ja, miarkuja, tak naôbkoło. No, ône sie, Harry, rozłajżōm, furt sie, wiysz, rozłajżōm, wiysz, rozszyrzajōm sie, wiysz, tak po tyj wodzie sie ôzszyrzajōm te kōłecka. Pierōnie, przeca Jŏ niy ma ipta, jŏ słysza i miarkuja, Lesiu. No i ône, znaczy sie jak ône, te kōłecka sie tak rozłażōm, wiysz, Harry, to niyskorzij, wiysz, miarkujesz, ja? Jak ône ustŏwajōm sie rozłazić, już sie te kōłecka na wodzie, niy, blank niy ôzszyrzajōm. Wiysz?
Lesiu, do sto pierōnōw miarkuja, a dyciś, co ty chcesz mi pedzieć, co ty mi sam prōbujesz tu wytuplikować?
No iże tyn wszechświat nasz tyż by musioł, jak te kōłecka, wiysz, <clears throat> rozumisz, ja, ustać sie ôzszyrzać. A ôn, pierōn, niy. Wiysz, tyn cołki wszechświat niy ustŏwŏ sie ôzszyrzać, ino sztyjc i furt sie ôzszyrzŏ. I to możesz mi, Harry, wierzyć, corŏzki gibcij, ôn ci sie, ja, ôn ci sie ôzszyrzŏ corŏzki gibcij. Słuchŏsz mie, ja? Ja, słuchŏsz? Bo to, Lesiu, je astrōnōmijŏ, srogŏ astrōnōmijŏ. To już ôd Kopernika sie wlecze. Ja, ja, Harry, ja, ja, Kopernik, Kopernik to była srogŏ persōna. Ja, ôn sōm ruszoł nasza Ziymia, a zahaltowoł słōńce. Sztopnōł, wiysz, Harry, sztopnōł ta naszŏ klara, abo, Harry, możno było nawet, kero dzisiej grzeje, choby halbecka starzikowego bimbru, a zdŏ sie, miarkujesz, zdŏ sie, iże wisi blank nad naszōm ziymiōm, choby na szpagacie, niy?
Ja, Lesiu, jŏ tyż bez tego Kopernika toch wylandowoł na wytrzeźwiōłce we Katowicach.
Niy, niy gŏdej. Ja? Zakludzili cie na wytrzeźwiōłce, tam, kaj reskirowoł tyn stary Białucha, ja?
Niy, Lesiu, niy tam, bo ôn bōł <clears throat> we Starym Chorzowie.
No ja, niy byda sie ze cia wadziōł, ale wiysz, tyn wszechświat sie ciyngiym, ja, wiym, ôzszyrzŏ sie i dej mi skōńczyć, Lesiu, to jŏ ci jeszcze kejsik pōjda ku dōmowi deczko tyrpniōncy i zaziyrōm sie tak, kukōm, a sam ci na winklu Katowickij i naszyj Krojcki styrcy jedyn istny we takich guminianych harbołach jak gulitraucher i krynci takōm srogōm kurblōm. No, jeszcze po sznapsie na niego. No i nic, wrzasknōłech ci na niego. A mōm cie, ty giździe stopierōński, to ty mi tōm sztrekōm kryńcisz tak ôszkliwie, iże ku chałpie niy poradza dōńść, a moja starŏ niyskorzij labiedzi, iże jŏ ciyngiym we szynku styrca. Ja, ja, Harry, a mōndroki gŏdajōm, co sie wszechświat ôzszyrzŏ, a co tyn cołki Kopernik zahaltowoł słōńce, a ruszoł nasza Ziymia, a wszechświat sie ôzszyrzŏ, wiysz? Ojgyn z Pniokōw.